Witam serdecznie w ten piękny poranek. Słuchajcie, plan dzisiaj jest taki, żeby obciąć ten sad, zrobić letnie. Kolega ma teraz przyjść, będzie tutaj robił, mieli we dwóch przyjść, ale jeden się wyłamał, bo ma kontuzję. No i tak, sprawa jest taka, że ten rządek został obcięty mechanicznie, a tu reszta nie. Jestem ciekawy, co on powie na temat mechanicznego cięcia. Czy tu będzie mu lżej ciąć po mechanicznym cięciu, czy nie. Bo wiadomo, że w tych idaretach tych wilków jest w środku, trzeba parę wyciąć, żeby to słońce ładnie dochodziło. Zrobić moim zdaniem jeszcze tą korektę po letnim cięciu, chociaż no nie musowo, ale ja po prostu widzę po tych drzewach i tu trzeba zrobić jeszcze korektę, bo w środkach tego słońce dochodzi mniej. Na przykład tak jak na Prince'ie, to ja tam w ogóle nie będę nic ciął, bo tam nie ma potrzeby takiej, żeby coś ciąć. Ja natomiast podpinam listwę i jadę działać dzisiaj cały dzień z listwą. No i taka to robota. Pozdrawiam, panie Mareczku, piję kawkę w jedynym prawilnym kubku. <laughs> Jakby ktoś był z młodszych, starszych, obojętnie, potrzebuje jakiegoś chłopaka do pomocy w gospodarstwie, to i przy rwaniu jabłek lub do kombajnu, do zbierania, także lub do zwózki jabłek, zależy co tam kto tam będzie umiał, nie? Także jakby ktoś był zainteresowany i mieszkał niedaleko, nie, bo to jest dla mnie ważne, żeby gdzieś tu osoba z moich okolic, żeby dojeżdżała, no to zapraszam do kontaktu. <laughs> Wczoraj, widzowie, zabieg był robiony chlorkiem i saletrą wapniową w dawkach 8 kg chlorku i 2-3 kg, no u mnie wyszło 3 kg saletry wapniowej. I to robiłem z rana na dzień, bo też robiłem chlorkiem Goldena, a akurat u nas była pogoda taka, wiecie, no zachmurzone i chłodno dosyć. Nie wiem, że nie we wszystkich regionach tak było, bo gdzieniegdzie to słońce wczoraj mocno waliło, ale u nas nie. I to taka to robota. A Kuba śruba. Śruba potrzebna. Tak, ostatnio zobaczyłem, że dużo osób rwie już goldeny na młodszych kwaterach. No i mówię, wezmę i zbadam je płynem. Fakt faktem, że to nie jest taka miarodajna do końca metoda, ale coś już może pokazać. A pokazuje to, że na pewno Golden nie jest dobry do zbioru. Ciekawy jestem twojego zdania, bo tak, ten jeden rządek listwą obciąłem, nie?
A, ten
No i ten chyba jeden bok, nie, tylko ten. I tamten jeden bok i ten listwą. I ciekawy jestem, jaka będzie różnica u ciebie w cięciu. Czy będzie szybciej, lżej, czy nie? No widać, że jest obcięte, nie?
No, listwą jest, bo równo jest.
No.
No zobaczymy. No.
Bo jakby było szybciej, zresztą jak chcesz, nie? Tam już nie.
No, ale tego na razie tych nie ruszać.
Nie, tnij. Przetnij ten i potem ten. Bo to tam, wiesz, ze środka trzeba trochę wywalić, nie? Bo...
Nie, szampion ci powiem jest leciutko. Tam w sumie to nie ma co za bardzo ciąć, ale trzeba przeciąć. O, dzieci już do szkoły idą. Kurde, ale ten czas szybko leci. Ja cię kręcę, dopiero co się wakacje <laughs> zaczęły, już wrzesień, zaraz zbiór jabłek. Ja cię kręcę. Moment. Sprzęty potankowane. A co tu tutaj to robi? Kurka wodna. Nie ma to jak profesjonalne zabezpieczenie ładunku. A, bo tu spadło. <laughs> Kurka. Dobra, tam trzyma. Hop. Życie jak bajka. Hop. Hop. Dobra. Zmiana planów, nie jedziemy na Łowicz, na pryskanko dzisiaj, bo wieczorkiem ma padać, jutro ma padać, także na spokojnie. Bez stresu. Ja i miałem jechać do Nowego Miasta, jadę do domu, bo oczywiście nie wziąłem dziesiątki nasadki, a mi jest potrzebna do wymiany nożyka w listwie, bo mi strzelił. I taka to robota. Nie no, Tosiu, no profesjonalna robota. Poszedłeś jak dzik.
To widzisz, piła, po piłach to...
I co, po piłach lepiej czy nie?
No trochę mniej wiesz ścięcia.
Mniej?
No.
No widzisz.
Te wilki już widzisz. Gdzie niegdzie widzę, środka trzeba tam wrzucić. No i na dole może być przy tych sztamach, nie takie odrosty, aż do góry to.
No. No.
To trzeba tym wypierdzielam to wiesz.
Jest trochę jabłek, czy w środkach jest, nie?
Nie, no jest. Jest, jak się odsłoni to... No ale nawet i teraz widzisz, po te pile to widać, nie?
No, no. A może to przejechać teraz? Ale kurde, no. Przejechać to?
No nie wiem jak chcesz.
Ty albo może tego szampiona przed i tam nie ma takich wilków?
No właśnie, bo tak zastanawiałem się, czy szampiona, bo tak patrzę, tak nie ma tak za bardzo.
A coś tam przelecieć cokolwiek, jak myślisz?
No to te, dojdę tym bokiem i zakręcę akurat z tamtej strony.
No, to tego szampionka przelecieć i ja wieczorem przyjadę, to przelecę tym listwą tutaj, nie?
No dobra.
To akurat to do wieczora się zejdzie. Andzia pojechała po kolkę, zaraz wypijemy, obiad będzie i... I tak, i tu w lewo, tu w prawo i w sumie to nie wiem gdzie jestem. Czekam na pomoc. Zobaczcie, jakie ładne gruszeczki. Na jabłkach trzeba się znać, żeby ładne wyprodukować, ale na gruszkach to i w ogóle trzeba być kotem. Bardzo ładne. Dobra.
Jakby co, to kolejne miejsce. W sumie to pani tak mi pokazała sad. No i co? No i trzeba ciąć, pojechała. Ale jak to pan Urbański zawsze mówi, to nie gospodarz ma ci tłumaczyć, jak ciąć, tylko ty masz sam wiedzieć, jak to robić. Wchodzisz do sadu, patrzysz na sad i wiesz, co masz zrobić, żeby było dobrze. Także działamy. Widzowie, słucham się nawigacji. Zobaczymy, gdzie dojadę. Nie no, muszę zadzwonić, bo ja nie wiem. No jeszcze, widzowie, na koniec dnia wisienki mi zostały. Tu chodzi bardziej, żeby czubki poskracać i tak kombinuję. Dobra, we dwóch to nie robota. Znaczy z kamerą. Kurde, widzowie, godzina 17 i ja do domu jadę, jak normalnie na etacie. <laughs> Nie, żartuję, jadę się umyć i za Radą jeszcze jadę lawetką, także nie ma, że boli. <laughs> No i dobra, widzowie, sprzęt rozładowany, ciągnik przywieziony. Widzowie, dojechałem do domu, do jutra.